Za chwilę przejdziemy do y, rozdawania pucharu y, w pierwszej y, kategorii. W pierwszej. Dla nas to było bardzo ważne, dlatego że roadbooki, którymi posługiwali się wszyscy zawodnicy, były nowymi roadbookami, jak na pewno e, zauważyliście. To było takie przejście i dla tych, którzy je mm, tworzyli, czyli Grzegorz i ja, ale też e, myślę, że dla większości was, z Was nowe doświadczenie. Myślę, że się udało. Oni to sprawdzali, czekaliśmy z takim no, napięciem, aż przyjadą, osiągną metę i powiedzą, czy jest ok, czy nie jest ok. Mówili, że jest ok, więc spokojnie puszczaliśmy rajd. Eryku, Damianie, bardzo dziękujemy.
S cztery Make for Moto, K T M czterysta pięćdziesiąt, także pana Jacka Bartoszka zapraszamy. I tu chyba jest naj, najmniejsza różnica czasowa e, w dzisiejszych zawodach, bo różnica między pierwszym a drugim zawodnikiem to jest tylko szesnaście sekund. Kategoria motocykle, Puchar Polski. Wiadomo, że musi startować trzech zawodników, żeby był sklasyfikowany. I miejsce pierwsze, chłopaczki spod samiuczkich Tater, czyli A T V Janosik, trzech zawodników. Toyota Hilux Overdrive. Kuba jeszcze nie zdążył się obej-, rozebrać, bo jeszcze jeździł odcinki trenować, żeby na kolejnym rajdzie znowu wygrać. Także miejsce pierwsze, Orlen Racing Team, Kuba Przygoński i Timo Gottschalk. Proszę bardzo, jak to dobrze mieć kibiców. I na miejscu pierwszym z numerem czterysta trzy Goczał Michał i Heller Kamil. Automobil Grupa Kraków. Klatach Dacia Duster. A nie otwieramy.
I miejsce pierwsze w kategorii S dwa Kuba Przygoński numer dwieście pięćdziesiąt siedem Jazik Dominik i Kruszewski Krzysztof. Artykuł siedem cztery zero. Gratulacje dla tych panów, klasyfikacja generalna. Także było co.